Hejka wszystkim, witam Was na kanale Zaczytana. Ja jestem Aurelia i dzisiaj do Was przychodzę z filmem pod tytułem Moje wszystkie skończone serie, a ostrzegam, ich nie jest wiele, bo są tylko sześć. Wow, no bardzo nie umiem liczyć. Ale też moja biblioteczka nie jest jakoś mega wielka, żebym miała ich wiele zaczętych. A wiadomo, <laughs> zazwyczaj jest tak, że serie są albo długie, albo po prostu nie ma kolejnych tomów, albo są najróżniejsze powody. Dlatego chciałabym się Wam dzisiaj pochwalić tymi, które udało mi się skończyć. I co? Bez zbędnego przedłużania, zaczynajmy. <clears throat> Dobrze, pierwszą książką, pierwszą serią, jak udało mi się skończyć, jest to akurat dylogia i jest to... Uuu, co tu mi się stało? Oh no. Falling Fast. O Falling Fast już słyszeliście w sumie od początku mojego kanału. To było już ze mną od samego początku. <clears throat> Drugi tom się nazywa Falling High. Skończyłam go rok temu w grudniu, pod koniec chyba grudnia lub na początku, albo po środku, coś takiego. A Falling Fast zaczęłam czytać rok temu w kwietniu. Jest to bardzo, ale to bardzo fajna książka, bardzo wciągająca. To jest akurat romans, ale świetnie się przy niej bawiłam. Naprawdę to był już chyba jeden z moich pierwszych takich porządniejszych romansów i bawiłam się przy nim naprawdę bardzo, ale to bardzo świetnie. Bardzo się wciągnęłam w ogóle. Ja nie... Ja jak czytałam ten drugi tom, to ja nawet się nie zorientowałam, kiedy to był koniec, bo kurczę, jest to dla mnie tak strasznie komfortowa seria. Po prostu w niej bije tyle miłości i w ogóle bo fabuła, <laughs> bo chciałam Wam troszeczkę opowiedzieć potem fabułę, ale zbyt się rozgadałam, więc szybciutko o fabule. Mamy tutaj Hailey, która jeździ po całym, <sighs> chyba jeździ po całym kraju. Chyba tak, chyba jeździ po całym kraju i ze swoją starą Hondą odkrywać najróżniejsze rzeczy i w pewnym miejscu jej stara Honda się zatrzymuje, psuje, a zatrzymuje się ona w malutkim miasteczku, w którym spotyka Chase'a. Nie wiem, czy to można nazwać enemies to lovers, czy friends to lovers, bo faktycznie na początku za nim nie przepadała. Znaczy, nie wiem w sumie, jak to określić. Powiem enemies to lovers chyba tak. No ale właśnie, kurczę, ten klimat tego małego miasteczka i w ogóle szkoda strasznie, że o tej książce się mówi tak mało, bo naprawdę była ona bardzo, ale to bardzo dobra. Ma w sobie bardzo wielki potencjał i ja naprawdę, jeśli lubicie romanse, to naprawdę to Wam polecam, bo jest to bardzo, no właśnie, strasznie przyjemne, strasznie komfortowe dla mnie i w ogóle No ten klimat cały, ja naprawdę, jeśli ktoś lubi czytać romanse, to ja Wam to stokrotnie polecam, bo jest bardzo dobra, ale jeśli ktoś chce zacząć z mocniejszymi romansami, zdaje mi się, że to jest świetne. Co prawda nie ma wielkiego druku, ale zapewniam Was, to się czyta strasznie szybko i w ogóle końcówka tej książki jest strasznie szokująca, w ogóle po prostu jak ja czytałam te dwie książki, to ja nawet nie zorientowałam się, kiedy one minęły, naprawdę. Wiecie, ile ja bym ją oddała, żeby ja przeczytać od nowa? Strasznie, strasznie świetne. Okropnie polecam. Jest to niesamowita książka z tyloma zwrotami w akcji, z tyloma świetnymi momentami. Naprawdę ta książka jest niedoceniana, ale bardzo dziękuję wydawnictwu Jaguara, że chciało ją kiedykolwiek wydać, bo naprawdę jest to jedna z moich ulubionych serii i stokrotnie Wam polecam, bo no naprawdę warto, a wiecie, że ja nie jestem zbyt, może tak, może bardziej, że jestem surowa dla książek, muszą mieć one wiele, żeby poszły na moje oczekiwania takie, jak potrzebuję, dlatego jeśli Wam mówię, że naprawdę to jest bardzo dobra książka, to uwierzcie mi, jest bardzo dobra. I tutaj odłożę sobie jeszcze ten tom, bo głównym chciałam się Wam pokazać ten. W ogóle patrzcie, trochę mi tak kolorystycznie pasuje, ale w ogóle ta okładka jest piękna. Czytajcie Falling Fast, dla mnie to była świetna seria. Polecam całkowicie. I kolejną serią jest to seria Lato, która była przez chwilę, teraz też jest, ale już chyba trochę mniej, z tego co mi się wydaje. Chociaż nie wiem, jest całkiem popularna na BookToku. Oni też już trochę słyszeliście, bo pierwszy tom był ze mną też właśnie jak zaczynałam dopiero moją przygodę z tym kanałem. Chciałam tutaj, ja ogólnie będę Wam pokazywać tutaj bardziej tomy różnych serii, które skończyłam, które mi się najbardziej podobały i tutaj chciałabym Wam właśnie ten pokazać, bo moim zdaniem był najlepszy, ale szybciutko o fabule. Mamy tutaj Belli, która co roku przyjeżdża ze swoją mamą i bratem do domku letniskowego, do jej mamy przyjaciółki, która ma dwóch synów i tam się dzieją bardzo różne wydarzenia. Powiem tak, pierwszy tom był dla mnie naprawdę bardzo, ale to bardzo komfortowy. Może nie aż tak bardzo jak Falling Fast, ale był bardzo przyjemny. Strasznie się czuło tutaj klimat lata. To też jest oczywiście stokrotnie na plus i naprawdę bardzo polecam to czytać w lato, bo wtedy czujecie tego dosłownie taki vibe. Właśnie chciałam Wam pokazać pierwszy tom, ponieważ pierwszy był moim zdaniem taki najlepszy, nie licząc końcówki.
Drugi, ałaj, ugryzłam się. Drugi był, no okej, nie był jakiś wyjątkowy, ale już faktycznie czuło się tą ciężkość. A trzeci był fajny, ale końcówka mnie zawiodła i to całkiem <laughs> porządnie, bo ja byłam wtedy całkiem jeszcze początkującą książkarą i wtedy wydawało mi się, że no mimo wszystko, dlatego, że byłam początkującą książkarą, to i tak przewidziałam zakończenie trzeciego tomu, co było dla mnie strasznie na minus. A w ogóle, czy wy też dzisiaj uważacie, że dzisiaj jest sobota, czy uważacie też, że dzisiaj jest piękna pogoda? U mnie jest bardzo piękna, więc <laughs> już wracając z powrotem do książki, no ta seria nie była zła, sprawiła mi mnóstwo rozrywki, wspominam ją przyjemnie, ale wydaje mi się, że jakbym ją teraz czytała, to mogłabym jeszcze trochę bardziej ocenić surowiej ten trzeci tom. Więc nie chcę robić jej revealu, ale muszę sobie kiedyś oglądać serial, bo słyszałam, że jest dobry. I tutaj kolejna seria, którą tutaj Wam chcę pokazać. Jest to oczywiście Legenda. Kto by się spodziewał. Pokazałam Wam Geniusza, ponieważ mimo że Geniusza oceniłam 4,5, zdaje mi się, że zapewnił mi naprawdę wielką rozrywkę i zdaje mi się, że w tym momencie w tej książce były naprawdę świetne sceny. Moim zdaniem właśnie moje ulubione sceny z całej serii Legendy moim zdaniem są w pierwszym i drugim tomie, bo Boże, to jest takie świetne. I ja bardzo przepraszam, ale pan od techniki, ale raz na technice, raz się pokrążyłam w myślach. Jeszcze miałam taką muzyczkę w głowie, taką właśnie mega fajną. Jak sobie przypomniałam te sceny z Legendy, to normalnie kocham. A pokazałam Wam drugi tom, ponieważ no drugi tom właśnie <laughs> sprawił u mnie po prostu najwięcej rozrywki. Pokazałabym Wam trzeci, ale mimo wszystko tam trochę strasznie mi brakuje tej June jako narratorki, ale mimo to tom był mega dobry. Ale właśnie mówiąc, strasznie się cieszę, że w ogóle zaczęłam tą serię, bo dało mi ona coś, co nie wiedziałam, że potrzebuję i sprawiła mi ona naprawdę całe mnóstwo rozrywki. Jest to dystopia i czy ja Wam będę opowiadała fabułę? Chyba nie, bo moja przyjaciółka nawet mi ostatnio mówiła, że trochę jej się przejadło, więc w tym filmie nie będę Wam <laughs> mówiła fabuły Legendy, bo naprawdę wielu się pewnie przejadło. Mi o dziwo nawet nie. Strasznie ładne dzisiaj światło, nie wiem czemu, ono tak się strasznie dzisiaj fajnie czuję. Może dlatego, że już wszystko zrobiłam w domu, <laughs> no nie? Ale też w tym tomie najbardziej zaszalałam. Ale dobrze, Aurelia, nie mówimy o tym tomie, tylko ogólnie o całej serii. Bawiłam się przy niej świetle, mimo że... <laughs> Świetnie, mimo że w pierwszych trzech tomach akcja zwalniała lekko po środku, to i tak była bardzo, ale to bardzo dobra, no i po prostu Strasznie komfortowa, strasznie dużo rozrywki. Jeśli ktoś chce coś z klimatem Igrzysk Śmierci, a ja Igrzysk Śmierci nie czytałam, ale mimo to mnóstwo osób poleca jako Igrzyska Śmierci. Z klimatem to stokrotnie Wam to polecam, naprawdę nie zawiedziecie się, bo no cudowna seria, naprawdę świetna. Skończyłam pierwszą serię Wojowników już rok temu i strasznie jakby czemu ja czytam tak wolno kolejną serię, to pewnie albo dlatego, że nie za bardzo mam teraz kasę na książki, albo dlatego, że no trzy pierwsze tomy nie były świetne. Ale tak, chciałabym Wam teraz powiedzieć właśnie o drugiej serii. Pokazałam Wam ten tom, ponieważ na tym chyba, no, końcówka tego tomu była dla mnie tak okropnie emocjonalna, naprawdę. Ja pod koniec ryczałam jak bubr, naprawdę ja ryczałam. Ja czasami jak opowiadam jeszcze teraz, to ja mogę się rozryczeć, naprawdę, bo tam, nie wiem, czy to będzie spoiler, ale no prawie w każdym tomie w sumie u wojowników umiera jakaś postać, więc tutaj chyba nie będzie zaskoczeniem dla nikogo, że w tej książce też umiera postać, ale jakie słowa ona mówiła przed śmiercią. Tak mnie to powaliło. Tak mnie to powaliło, bo ja strasznie nienawidzę. Znaczy, ja zawsze płaczę wtedy, jak, wiecie, jak niewinna osoba ginie, bo no i w ogóle Erin Hunter świetnie napisała całą serię, ale chciałabym się tutaj chwilkę skupić właśnie na tym tomie, bo on mnie tak rozemocjonował. Jakby w ogóle nawet nie, po prostu nienawidzę, jak umierają niewinne osoby i faktycznie tutaj ten kot lub kotka faktycznie miał troszkę na sumieniu. Strasznie nie chcę wam spoilerować niczego, ale w ogóle strasznie mi było żal. Tak? I tak samo trochę w Chłopcach z Placu Broni też ryczałam, bo strasznie było żal tej niewinnej osoby, ale dobrze, już o całej serii i o fabule. Mamy tutaj Rdzawego, który mieszka przy lesie ze swoimi domownikami i żyje mu się dobrze, ale pewnego razu postanawia się przejść po lesie, ponieważ słyszał od swojego kolegi, żeby nie wchodź tam, tam są dzikie koty z klanów, zrobią ci krzywdę, ale on oczywiście wchodzi i spotyka przywódczynię klanu Pioruna, która mu mówi, że ma możliwość dołączenia do klanu, że ma czas do jutra i jak już każdy się domyśla, dołączył do klanu i bardzo, bardzo różne się dzieją tam rzeczy. W ogóle PS. Przyszedł mi dzisiaj nowy tom.
Yeah! Będziemy czytać za niedługo, jak skończę książkę, którą aktualnie czytam. Ale strasznie się cieszę, bo no wojaki. A pierwsza seria była moim zdaniem najlepszą serią jak na razie, bo była też ona, bo ogólnie tak chciałabym wam powiedzieć, bo ja nie wiedziałam i się strasznie zawiodłam. Cała pierwsza seria jest opowiadana z narracji Ognistej Łapy, no ogólnie Ognistego, a kolejna już nie. Znaczy druga seria nie jest opowiadana, więc tutaj <laughs> jeśli ktoś myślał, że tak jak ja, że będą kolejne tomy z punktu widzenia rdzawego, Boże, no Ognistego, to po prostu może się zawieść, dlatego chcę was uprzedzić. Ale seria świetna. Wszystkie tomy oprócz drugiego i piątego z pierwszej serii oceniłam na 5 gwiazdek, bo no strasznie komfortowe, strasznie przyjemne i no ekstra po prostu. I kolejna seria, którą ja skończyłam, o, Rywalki. To była jedna z moich pierwszych serii, jaką ja kiedykolwiek w ogóle Nie, to była jedna z... Chyba pierwsza książka, od jakiej zaczęłam taką przygodę z grubszymi książkami. Na pewno stokrotnie polecam na początek z czytaniem i szybciutko o fabule. Mamy tutaj Amerykę, która jest piątką, a tutaj były takie grupy ludzi i wiecie, piątka nie jest ani za bogata, ani za biedna, mają jedzenie, ale nie za wiele. I w tamtym czasie ona dostaje list, w którym jest napisane od króla, czyli ogólnie od samych jedynek, że hej, słuchaj, masz od 15 do 20 lat, od 15 chyba do 19 i możesz spróbować zawalczyć o rękę księcia. Musisz się tylko zgłosić, zrobić zdjęcie, no i tak dalej. I ona na sam początek nie chce wziąć w tym udziału, ponieważ ma swojego chłopaka, ale dzieją się pewne rzeczy, po których ona się w końcu zgadza pójść na tę eliminację i dostaje się do zamku i tam rywalizuje faktycznie o rękę księcia. Ja tą serię przeczytałam chyba, tak, pierwszy tom przeczytałam w lutym, a wszystkie kolejne przeczytałam w marcu, rok temu, dlatego czyta się to strasznie szybko. Jest to strasznie wciągająca seria. Wiem, że bardzo wielu osobom nie podobają się dwa ostatnie tomy. Nie dziwię się, a dla mnie nie były złe, ale po prostu strasznie szybko się czyta. Strasznie przyjemna. I jeśli ktoś naprawdę zaczyna początki, to naprawdę jest początki z czytaniem lub macie siostrę, syna, córkę, nie wiem, jakiegoś chrześniaka, chrześnicę, chrześnicę?
no kuzynkę powiedzmy, która chciałaby zacząć przygodę z czytaniem, ale nie wie od czego, to naprawdę Wam polecam Rywalki. To tak, kategoria wiekowa tak 11-12 plus, mi się zdaje, że będzie ok. Ja się przy niej świetnie bawiłam i stokrotnie Wam polecam. I ostatnia seria, jaką udało mi się skończyć, jest strasznie dla mnie szkoda, że ją skończyłam, bo szczerze myślałam, że to będzie miało więcej tomów, a okazało się, że nie ma, dlatego jestem strasznie smutna. Miasto Duchów. Tutaj pokazałam Wam akurat, no kurczaczki, czemu mi spadacie książki? Tutaj Wam akurat pokazałam drugi tom, bo zdaje mi się, że drugi tom był naprawdę najlepszy. Był bardzo dobry. W ogóle ta seria, nie, ten tom w ogóle trafił do moich ulubionych książek z 2020 roku, więc naprawdę miała potencjał. I w ogóle o całej serii mamy tutaj Cassidy, która pewnego razu prawie umarła, wpadając do rzeki i wtedy okazuje się, że wtedy uratował ją duch, dlatego od tamtego momentu widzi duchy oraz również potrafi przejść na ich stronę przez zasłonę i do tego się jeszcze okazuje, bo ona tylko widzi duchy i nikomu nie mówi, że je widzi. Jej rodzice są bardzo, nie bardzo starodawni, ale zaczęli prowadzić kanał właśnie o duchach. Dlatego oni wyjeżdżają w najróżniejsze miejsca na ziemi. Edensburg, Nowy Orlean, Paryż, żeby tam pokazywać w telewizji różne nawiedzone miejsca i oczywiście ona jeździ z nimi i ze swoim przyjacielem Jacobem, który właśnie jest duchem i dzieją się tam świetne rzeczy. Bardzo dobre to było w ogóle. Właśnie ja myślałam, że to będzie miało, gdzie, nie wiem, z 5 tomów, bo wydaje mi się, że naprawdę, znaczy faktycznie może trochę wyglądał ten ostatni tom jak zakończenie, bo może po prostu nasza Victoria Schwab po prostu by nie miała więcej pomysłów, co napisać, jakie mogą być wydarzenia, ale strasznie bym się cieszyła, jakby jednak się okazało, że będą kolejne tomy. Ja się przy tym świetnie bawiłam, na pewno świetnie na jesień. Zdaje mi się, że ta kategoria wiekowa tak 10+, bo nie ma tutaj ani przekleństw, ani nie ma czegoś strasznie strasznego, jest po prostu to świetną rozrywką i no bardzo Wam polecam, bo naprawdę warto ją przeczytać. Szczególnie w właśnie jesień, bo wtedy czujecie tam taki mroczny klimat, no nie? Bardzo polecam. I jeszcze zanim przejdziemy do zakończenia, strasznie wiele z Was się dobija o Bookshelf Tour.
Pytacie się mnie na Instagramie, na TikToku, gdziekolwiek, kiedy będzie Bookshelf Tour. Moi drodzy, <laughs> od ostatniego Bookshelf Toura doszło mi tak, a więcej, z 30 książek, dlatego, no 30 książek to sporo, nie ukrywajmy, ale nie minęło jeszcze tak wiele czasu od tamtego, dlatego chciałabym jeszcze poczekać z 2 miesiące, przynajmniej jeśli uda mi się faktycznie pojechać na targi w Warszawie, to wtedy bym na pewno po targach nagrałabym Wam book haul. Potem jeszcze bym chciała po jakimś właśnie czasie wtedy nagrałabym Wam bookshelf tour, bo wiecie, po prostu nie chcę, żebyście się nudzili. Jak na mojej biblioteczce powiedzmy pojawią się tylko dwie nowe książki, to po co Wam nagrywać bookshelf tour? A ja po prostu chcę, bo im więcej ich będę miała, tym dla Was to będzie większa rozrywka. Dlatego tak i przechodzimy do zakończenia. Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. Możecie mi koniecznie napisać, jakie Wam udało się skończyć serię w tym lub w tamtym roku. Z chęcią poczytam Wasze komentarze i co? Ja się będę z Wami żegnała. Życzę Wam miłego dnia bądź nocy. Trzymajcie się. Cześć!